Siemaneczko, jestem P P J M Games, witam was w Farming Simulator dwadzieścia pięć na serii od zera na zielonce. Jak widzicie, na moim koncie jest sto czterdzieści tysięcy. Z tego powodu, że sprzedałem sorgo. Jeszcze ponad cały ten zestaw, który mieliśmy, ponad te trzydzieści siedem ton tysięcy litrów jeszcze było sorga. Dziś zostało mi jeszcze w silosie, już wam mówię, cztery tysiące trzysta litrów. Kurwa, jestem w ogóle w szoku, że te sorgo tyle oddało. A my byliśmy tylko na polu tu, tu przy skupie. A zaraz tam będziemy, ponieważ dzisiaj kupujemy sobie mulchera. Kupujemy sobie mulchera. Tak sobie stwierdziłem, że z jednej strony no, brakuje mi czegoś takiego urozmaicenia. I patrzyłem, zastanawiam się nad tym mulcherem, który ma trzy metry i ma dwanaście na godzinę, i zarówno tym mulcherem, który ma osiemdziesiąt koni wymagane i trzy metry szerokości. I stwierdziłem, że na pierwszy raz kupuję sobie tego, yy, tego mulczeka. Zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie. Jeszcze nie mulczowałem w tym farmingu. Zobaczę, jak to będzie. No, pieniądze mam. Trzeba się troszeczkę porozwijać, sprawdzić wszystkie możliwości. Wszystkie za i przeciw, jak to się mówi. Czekajcie, tylko tak on jest zostawiony. Teraz tam jest zostawiony, dobra. Ogólnie się mnie korciło. Nie ukrywam. Opchnąć samika i kupić coś innego. Ale stwierdziłem, nie. Yy, odzewu zbytnio w komentarzach nie było odnośnie promocji, więc stwierdziłem, że na razie nic nie będę tutaj kombinował. Po prostu. Dobra, teraz tak, ja sobie muszę ustawić bieg, opuścić i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. siedemnaście, osiemnaście na godzinę. Bez żadnego tutaj cudowania, bez żadnego G P S-a dzisiaj. Yy, bo chcę zobaczyć tylko te... Chociaż czekajcie, no chuj to. W sumie G P S-a mogę sobie załączyć. Yy, bo czemu by w sumie nie. Jeśli jest taka możliwość, niech sobie ten G P S z jednej strony będzie. No i patrzcie, no mulczowanie. Nie wiem, czy tak powinno wyglądać. Zdawało mi się, że mulczowanie to powinny jakieś resztki powinny być. Coś w tym stylu. Yy, ważne po prostu tylko po bo tak to wygląda. Yy, bo tego jeszcze nigdy nie robiłem. Ani w dwudziestej dwójce, ani w dwudziestej piątce tym bardziej. Yy, więc jestem tego ciekaw. Trochę pięć procent daje do żyzności, tak? Więc to pięć procent zawsze jest więcej. pięć procent do plonu jak najbardziej na plus, tak? Więc zawsze się przyda. A jakoś Grubsze, grubsze roboty w sumie to się nie ma, to może być i tak, mm, że pomulczujemy sobie. Tutaj mówię, tutaj z tego pola, myślę, że to pole jest mniejsze ogólnie, w całym rachunku, ale powiem szczerze, że mnie naprawdę zszokowało w tym roku, że, znaczy w tym roku, no zszokowało mnie ogólnie, tak, że tyle samo dało nad, no prawie tyle samo dało to na tamtą, tamtego pola, tak, bo tam jeszcze mieliśmy yy, z półtora zbiornika, no jeszcze stąd, więc no summa summarum zdawało mi się, że to jest mniejsze pole, a sumarycznie no aż tak źle to nie wyszło te pole. Yy, więc no plus, naprawdę plus, z dwóch pól takich połączonych wyszło, że naprawdę fajny kawałeczek. Ale mi to bardzo, bardzo cieszy tym kątem. Ja sobie tak za poprzedniaki porobię tego typu rzeczy, żeby mieć spokój. Yy, mówię, to może, może jest, to wiecie, tam gdzie nigdzie nie, do, nie doprawi, jak to się mówi, to się nic nie stanie, to się i tak jeszcze padnie. Oczywiście, czy talerzówką, czy gruberem, czy pługiem, wszystko zależne, co będę pod co tutaj przygotowywał. No bo na razie nie planuję chyba raczej ozimin tutaj siać na tym polu. Na razie tak mnie jeszcze korciło mi dwie rzeczy, czyli albo mm, zasiać sobie soję na tym, na tych polach, właśnie teraz sobie było, albo jeszcze co mnie korciło, mm, e, po prostu zasiać sobie owiec. Teraz zobaczcie, ile mam F P S-u teraz, no pięćdziesiąt, to się jakoś tam mniej więcej trzyma. Niby gadali, że po aktualizacji jakoś w miarę lepiej niektórym chodzi, no mi nie chodzi, różnicy praktycznie nie ma wcale, e, więc e, tak to wygląda. E, po aktualizacji. Tak w sumie już dawno było, ale e, to tam się przypomniało w ogóle. Ale mniejsza z tym. Więc mówię, no tutaj e, pasowałoby, e, tak myślałem właśnie, nie pasowałoby. Myślałem, że coś właśnie wymienię tego samika, ale tak sobie stwierdziłem, samik to jeszcze tak fajnie wygląda, on jest skupiony z promocji, on teraz tak w sumie dużo nie tera, bo w siewce nie chodzi, chodzi teraz do opryskiwaczów, yy, chodzi właśnie teraz tym mulczerze, który teraz mamy, więc w takich lżejszych robotach, tak, no bo konie, robot, woły robocze, tam konie, jak tak zwał, tak zwał, mamy, no mamy, tak, na gospodarstwie, więc ten ciągniczek nam nie jest całkowicie stricte yy, potrzebny pod względem yy, prac polowych. Ewentualnie co jeszcze talerzówka mała, yy, to jeszcze jest ta alternatywa dla niego, że on jeszcze będzie robił w talerzówce. Ale nie zawsze. Yy, bo tak sobie stwierdziłem, wyszła chyba, jak się nie mylę, chyba talerzówka yy, na ModHubie i mnie korci, żeby ją wziąć. Ale nie wiem, czy jaka ta talerzówka, czy to jest... Yy, są dwie opcje, bo tam jest albo talerzówka, albo uprawowy taki przeciwny yy, właśnie taki zestaw, ale to musiałem zobaczyć dokładnie na ModHubie, co to wyszło. Ale czasu zbytnio nie było <laughs> dzisiaj, żeby tak jakoś sprawdzić. Właśnie powiem ci troszeczkę, miałem wolniejszy dzień, bo dzisiaj padało, w lesie nie byłem. No to jeszcze, no bo można powiedzieć, że przy komputerze, przy, przy komputerze posiedziałem, ale się posiedziałem tylko tak, powiem szczerze tak. Łączyłem coś, odpaliłem sobie YouTube'a, znaczy odpaliłem komputer, włączyłem YouTube'a i przestało mi się po prostu. Yy, tak w się lód. Staram się młoda, niemiłosiernie drże. Yy, ale myślę, że to na spokojnie będzie można sobie robić. Yy, ciekawe, czy pomulczowanym, to też jest zastanawiające, jak pomulczuję sobie, czy też chwasty wyjdą, bo tego jeszcze nie sprawdzałem. Mówię, jeszcze nie mulczowałem, a na internecie też nie widziałem, żeby ktoś tam mulczował, no z tych osób, które oglądam, więc yy, wszystko będzie w ramach testu, tak? Mówię, kocimy ten długi, ten mulcze, ten dwanaście, dwanaście na godzinę. Może byłby lepszy, może nie, ale w sumie tak gra daje mi taką możliwość, że niby teoretycznie no, za jedenaście tysięcy mulczę takiej samej szerokości, ale nadrabiam prędkością, bo do tego mam sto pięćdziesiąt koni i mam dwanaście na godzinę, no to sumarycznie wolę sprawdzić tego, zobaczyć, czy jakaś będzie różnica, a może się okazać, że się dokupię drugi właśnie taki mulcze i wtedy będę sobie na dwa mulcze po prostu ogarniał, tak? Czemu by nie? Ciągników mam dużo, jest każda alternatywa potrzebna. I właśnie, a propos teraz tego nawiezienia. Są chwasty, tak? To o co chodzi? Tutaj nie ma nic. Nie wiem, czy to jest coś naprawione, czy coś. Czym się po prostu bzdrało pod względem tego, że musi być, yy, znaczy najlepiej jak jest zmulczowane, bo tam pięć procent, dziesięć procent do plonu daje, nie wiem, no. Jestem tego strasznie ciekaw. Yy, a wiecie, to jest taka też inna robota niż tylko orak, orka, czy, czy właśnie siewy, czy coś, czy zbiory. Więc tak, no, pasuje mi to jak najbardziej na plus. Yy, żeby coś po prostu innego było. Dobra, tu widzę, że już G P S zwariował, bo oczywiście G P S-owi gdzieś kurwa trzeba tylko perfekcyjnie podjechać. Nie wiem, po jakiego grzyba kurwa jest ten G P S w niektórych momentach, jak sobie myślę, yy, skoro on i tak yy, no nie daje możliwości jakiejś tutaj fajnej yy, rozgrywki, bo się widzicie, przesuwa nie w tą linię, albo w ogóle, której w ogóle tą linię, której, której w ogóle nie ma. To jest w ogóle fenomen yy, tego farminga. Ale wiadomo, nie ma co narzekać. Jest to jeszcze wersja, to jeszcze będą poprawiać, na pewno jakieś update'y będą, nie wierzę w to, że nie będzie, skoro to jest raptem ile, dwa miesiące, lekko ponad dwa miesiące po premierze dwudziestej piątki.
No i tak patrzyłem sobie yy, teraz za polami, muszę tylko kupować jakieś pole teraz. Yy, ale summa summarum, yy, no nie widzę jakiegoś sensownego pola. No oczywiście tutaj te pola pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa to są dwa pola, które mnie interesują, tylko musiałem zobaczyć, czy tam coś jest. No tutaj jest to yy, łąka i, i, i łąka to jest? Jo, łąka. Dobrze powiedziałem. Yy, I po groszku gotowa jest do zbioru groszek. Więc chyba na razie trzeba sobie to odpuścić. No bo na razie nie widzę jakiejś perspektywy pod tym kątem, żeby coś jeszcze więcej kupić. Są jeszcze parę pól, no widzicie tutaj. Wiecie, że ja jestem kurna tak chciwy, tak chciwy, że ja sobie z chęcią po, po każde pola, tak? Yy, żeby po prostu się jakoś jeszcze rozwijać. No bo chciałbym mieć jak najwięcej. Żeby też przejść, to mówię, na następną mapkę. Yy, bo tak myślę, że szczerze to jest gdzieś do rozpoczęcia wakacji ta mapka będzie skończona. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem i nie będzie żadnych przerw właśnie w nagrywaniu, to zdaje mi się, że do końca roku będzie, w sensie szkolnego, powinno być to już yy, no, skończone. Tak, takie mam wrażenie. Może mylne, może nie, nie wiem. Pokaże się w praktyce, jeśli nie będzie żadnej przerwy. Mamy teraz siedemdziesiąty piąty odcinek, więc, więc jeszcze nie jest źle. Dzisiaj jest luty, pierwszy luty, więc siedemdziesiąt dwa to macie do połowy lutego, pod koniec lutego, dwudziesty piąty luty to będzie gdzieś pewnie setny odcinek, coś w tym stylu. No na koniec lutego na pewno będzie setny odcinek na pewno, bo nie wierzę, że nie będzie. I, i, i do tego czasu na pewno coś tutaj będziemy mieli, żeby się jeszcze bardziej rozwijać. No bo chciałem kupić wszystkie pola na zielonce, a po zielonce iść na amerykańską. Zobaczymy, czy to wypali. No wiecie, no, że się chce, nie znaczy, że to wypali. Ale fajnie było, jakbyśmy sobie wzięli na zielonkę, weszli i na zielonce sobie też rozwali. Wiadomo, trzeba by wtedy kombinować z ciągnikami, kombinować sobie z innymi maszynami, żeby nie, nie dublować. Ale wiadomo, nie, nie wszystko to się da zrobić. Jesteście mieć przeważnie takie modyfikacje właśnie na ModHuba.
Żeby później jaj nie było. To na razie jakichś większych na razie kombajnów, nic pod tym kątem nie mamy. Chociaż mam nadzieję, że do tego czasu już jakieś modyfikacje powoli chodzą, żebyśmy mogli sobie na później, nie wiem, na tym początku wakacji, ewentualnie tak do, dobitnie, zdaje mi się, że do koniec y, wakacji skończymy na serię, tę serię. To będzie sześćdziesiąt odcinków. No, zdaje mi się, że tak na spokojnie powinniśmy do końca wakacji ewentualnie dojść. Jeśli uda mi się też nagrywać w miarę regularnie, tak jak dzisiaj na pewno do tego momentu na pewno dobrze jest, bo nagrywam codziennie. Ale wiadomo, za <laughs> miesiąc, kurwa, jak to zleciało, ja pierdolę. Dopiero to zima była, co nie? Eee, za miesiąc zaczynają się roboty w polach, by nie było. Bo mamy już, będziemy za miesiąc mieli marzec. Ja jebie, jak to kurwa zleciało, to nie? Eee, a pamiętam jak, no, se w zimę odpoczął. Taki chuj se człowiek odpoczął w zimę. Dosłownie chuja se człowiek odpoczął w zimę. Eee, bo zawsze coś wychodziło innego. I człowiek sobie nie odpoczął. Więc, no mówię, no niby fajnie, bo człowiek się zaraz będzie mógł wyrwać, jak to się mówi, z chałupy i wjechać w pola i się odmurzyć. Bo tak przeważnie, że ja tak mam teraz w lesie właśnie, że ja sobie pojadę do lasu, odcinam się od wszystkiego fizycznie, psychicznie. No chociaż fizycznie to za dużo powiedziane, bo fizycznie to wiadomo, jak przy lesie to się trzeba trochę narobić, ale wiecie, yy, tak sobie pojadę, wezmę sobie piłę, yy, trochę drzewa, już inna trochę robota, ta urozmaicenie, jak to się mówi, które tam, taki, jak to się mówi, yy, kurna, jak to się nazywało? Inny bodziec, o. Taki inny bodziec człowiek dostaje i jest dużo, no i trochę lepiej jest wtedy, tak, że mogę sobie komfortowo pojechać do lasu, troszeczkę się inaczej poruszać, coś innego porobić. No bo nie oszukujmy się, człowiek robotnika cały czas zamknięty jest, jest trochę nudne. Chociaż nie mówię, że tego nie lubię, ale wiadomo, monotonii trochę jest. Mimo wszystko, każdy to, tak podejrzewam, że większość gospodarzy ma, jak nie, może większość, albo wszyscy nawet, bo jest ta monotonia, tak? Jakby nie było, pod kątem właśnie tej roboty. Bo co, jak człowiek wstaje, przykładowo, piąta godzina, przyjdzie po siódmej, a nie poprząta, usiądzie, zje, wypije kawę, no to jest powiedzmy dziewiąta, o dziewiątej już wychodzi, yy, o dziewiątej wyjdzie, robi trzy cztery godziny, w zależności co jest do roboty, ile tej roboty jest, porobi i, i co? Przyjdzie, zje, znowu wypije kawę, zakręci się, zakręci i znowu kurwa idzie do okrętu. I, i, i tak to jest. A wieczorami widzicie, no siedzę i nagrywam. No, lubię to. By coś tam nie męczy jakoś przy tym nagrywaniu. Jak mam miałem między przygotowany save, to jeszcze pasuje. Gorzej jak nie mam tego save'a przygotowanego, to jest tylko taki minus, ale myślę, że mm, jakoś na razie nadążam, na razie próbuję tylko, że na, no po prostu wyrabiam się z tym. E, wiadomo, dużo tutaj pomagają pracownicy, bo bez tego to ani już. Nie ma innej opcji jak pracowników. Bez pracowników nie ma opcji. To trzeba przyznać. W dwudziestej drugiej, żeby to było już, tak jak teraz pracownicy są, no to ja bym sobie w ogóle miał inaczej życie ustawione. Jak to się mówi, mm, bo mógłbym sobie każde pole indywidualnie ustawić na pracownika, by sobie pracownik tam ogarniał, to musiał spokojną głowę miałbym. A tak wszystko muszę sam indywidualnie sobie robić. W dwudziestej dwójce, no bo wiadomo, tutaj nie mam tego G P S-a oryginalnego, w dwudziestej dwójce tam jeździ sobie tak pod, pod kant, jak to się mówi, tylko dziewięćdziesiąt stopni. I tak to wygląda. Mm, dlatego mówię, w pewnym sensie tutaj dwudziestka piątka jest też do, dobrym farmingiem właśnie pod względem udogodnień, że mamy jednak yy, tutaj tego G P S-a oryginalnego. Yy, pracownicy się z nim w cudzysłowie lubią, yy, więc tutaj no, jest w ogóle coś innego. Yy, ale tak patrząc yy, na dwudziestkę dwójkę, żeby to było zrobione w dwudziestce dwójce, dwudziestce dwójce już, w ogóle tam jeszcze bym inaczej dużo prężniej by tą rozprowadzał, tą, yy, tą gospodarkę tam. Ale myślę, że jak w dwudziestce piątce to wyjdzie, tak? Bo tam, no nie wiem ile tam w dwudziestce dwudziestce dwójce jest, tam trzysta trzydziesty trzeci odcinek będzie, drugi, no mniejsza z tym, no ale powyżej trzysta trzydziestego yy, odcinka. Yy, I tam to w ogóle jest hit, że trzysta trzydziesty odcinek, tak? Yy, ja zaczynałem szesnastego. Yy, od ten. Czyli w sumie jeszcze około dziesięciu odcinków nie było z dwudziestki dwójki. Yy, plus minus. Plus minus dwadzieścia, dwudziestu odcinków nie było gdzieś mm, z... Lat nie, co ja pierdolę. Poczekajcie. Jak sobie to rozkminić, mamy pierwszy, tak? Czekajcie, ja sobie kurwa muszę sprawdzić w telefonie, żebym teraz gafy nie strzelił. Jeśli by się tendencja utrzymała taka, że codziennie będziemy mieli jeszcze dwudziestkę dwójkę. Chcę to sobie na szybko sprawdzić. Czekajcie.
Wziąłem tutaj też bobolca nie walno głupiego. Hmm, czy to będzie inaczej w ogóle. I, i yy, mamy tak, trzysta trzydziesty trzeci. Więc dając nam mm, szesnaście odcinków, trzy, trzy, trzy plus piętnaście, to jest czterysta osiemdziesiąt pięć. I teraz tak, czterysta, trzysta osiemdziesiąt cztery, trzysta czterdzieści osiem, czyli siedemnaście odcinków by nie było. siedemnaście odcinków w ciągu roku. Jeśli, jeśli tendencja, mówię, się utrzyma. To moim zdaniem jest naprawdę bardzo dobry wynik. Nawet teraz patrząc z perspektywy czasu, trzysta odcinków praktycznie w rok czasu strzelić, yy, bez jakichś większych yy, przerw. To no, częściowo było też yy, spowodowane zarąbaniem konta z Steam, przez to też nie mogłem nagrywać, a tam wiadomo, jeszcze miałem na zapas. A to żniwa były, to wiadomo, yy, siana, to też yy, były też inne obowiązki, tak? To i tak, patrzcie, w ciągu roku, mimo jak się mówię, tendencja się utrzyma. Mieli siedemnaście odcinków, by nie było w ciągu, w ciągu roku, by nie było siedemnastu odcinków. To jest raz na y, pół miesiąca, raz na trzy tygodnie, by to policzył tak naprawdę. To mi się zdaje, że to w ogóle nie jest, yy, to jest bardzo dobry wynik. A ja się zastanawiam, czy to jest, będzie dobry wynik. No, teraz myślę, że chyba to będzie najlepszy wynik, jaki mógłby być. I jeszcze patrząc z perspektywy czasu, że ogarniamy sobie dwa save'y, dwóch farmingów i codziennie te farmingi wychodzą, plus jeszcze dodatkowy symulator weekendy, to zdaje mi się, że to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Naprawdę. Tak mi się zdaje, że to jest naprawdę dobry wynik. Mm, tak się dzieje. Mam nadzieję, że ta tendencja tak samo się utrzyma. Na razie. Mm, bo na razie też przerw, absolutnie żadnej przerwy nie mieliśmy. Ja sobie backupa dzisiaj też muszę zrobić sobie w razie W. Yy, bo wiadomo, ja mogę nagrywać, ale nie wiadomo, czy komputer wytrzyma. <laughs> Bo tak naprawdę jest wszystko zależne od komputera.
Czekam gdzieś dopiero w lutym, w marcu gdzieś myślę, że, znaczy w lutym, w lutym teraz będzie jest, ale tak naprawdę to myślę, że gdzieś w marcu wziąć dopiero komputer yy, sobie zakupić, yy, bo teraz te premiery właśnie pięć tysięcy, Radeonów dziewięć tysięcy, może coś tam się yy, ruszy, coś tam może będzie taniej, a jak nie będzie taniej pięć tysięcy, coś tańszego nie będzie w serii pięć tysięcy R T X-u czy w Radeonach, no to będzie po prostu cztery tysiące i, i, i tyle w temacie, tak. Ym, więc tutaj nie ma co się bać. Mówię, jeszcze miesiąc komputer niech się tak naprawdę przemęczy. Miesiąc do, do dwóch max naprawdę. Yy, bo na pewno będę chciał wziąć ten komputer, bo patrząc jak wy oglądacie, mnie to motywuje, a wiem, że chciałbym troszeczkę, może nie jakąś spektakularną jakąś pewnie tam, bo no jeszcze powiedzmy wziął teraz czterdzieści siedemdziesiąt, no to wiadomo, że ta dwa K to może mieć cię, może się dławić, tak, w rozdzielczości dwa K. Eee, tak naprawdę yy, raczej z tej rozdzielczości nie będę schodził na Full H D z powrotem, no bo ja już bym chyba się nie przestawił. Nie przestawiłbym się znowu na dwa K, znaczy na Full H D, bo i tak mam w ogóle mm, dwa monitory różne, mam dwa K i mam Full H D yy, monitor. Yy, się teraz w ogóle nie mógłbym zastanowić, w ogóle jakbym teraz miał brać, szczerze, to nawet nie wiem, czy cztery K bym dodatkowego nie wziął monitora. Za dwa K nagrywam, a cztery K sobie yy, podgląd, tak w O B S-ie. Yy, ale wiadomo, że to już musiałby naprawdę być konkretny komputer, żeby to po prostu uciągnęło. Bo nie wierzę, że czterdzieści sześćdziesiąt z ośmioma gigabajtami RAM w ogóle by to ciągnęła. Hmm. Ale mówię, no zobaczymy. Na, co, co wyjdzie, co nam przyniesie marzec i kwiecień. Tak naprawdę. Yy, bo jak wiadomo, w tym roku będzie wychodził, no można powiedzieć, wsparcie techniczne, czyli jak to zwał, tak zwał, w farmingu chciałem powiedzieć, w Windowsie dziesięć, tak? A płacić później tam nie wiadomo sto złotych czy ileś tam za, za rok to może jeszcze pół biedy było, tak? Ale jakbyśmy mieli jakiś komputer naprawdę no troszeczkę z wyższej półki, ale nie sześcioletni, tak? Bo i tak wiem, że to jest już, można powiedzieć, mówić do trumny. Yy, ten komputer w ogóle nagrywa i tak nagrywa takiej rozdzielczości. Ale patrzyłem ostatnio z ciekawości, yy, jak wygląda sytuacja bottlenecka właśnie między procesorem a kartą graficzną, którą posiadam. I okazało się, że to jest trzy przecinek zero trzy albo trzy przecinek trzy procent, jakoś tak. Może to mówiłem w poprzednim odcinku, ale najwyżej się powtórzę. Więc ten bottleneck jest No mało praktycznie widoczny przy rozdzielczości dwa K. Yy, no ale patrząc tak naprawdę chciałem na wysokich detalach grać. Mogłem teraz tam mówię średnio, średnio wysokich, nawet mógł powiedzieć na średnich. A nie wiem jak to powiedzieć, no średnio wysokich, o ja tak mówię zacząłem, średnio wysokich ustawieniach. Bo ja mam tylko na ustawienie na maksimum, a jedno mam na niższe i tak wiecie, no tak średnio wysokie ustawienia. No to nie jest źle. Na tą kartę graficzną i na ten procesor, który ma już technologicznie z osiem lat, albo już dziewięć, osiem chyba, osiem lat technologicznie, a u mnie w rękach jest siedem. No. I dochodzi jeszcze, renderuje filmiki i, i to wszystko to w ogóle jest hit hitów, że to jest chyba najbardziej odporny mój komputer, jaki miałem. Chociaż nie powiem, z siódemką komputer, który miałem, też był dobry, bo ja też nie miałem zbytnio z nim problemów. Eee, ale ja pamiętam, jak wychodził, eee, inaczej, jak ja kupowałem, znaczy ojciec, ojcy kupowali mm, w dwunastym roku komputer, to już drugi komputer już był, to ja pamiętam jak dziś, że no piętnastki komputer mi nie uciągnął bez upgrade'ów, tak? Yy, piętnastki, nawet trzynastkę tam ciągnął, to ciągnął, tylko na dwunastu, trzynastu F P S-ach. Wiadomo, jak polskie mody kurwa były, to mm, czek tam pierdzielał. Jeden P G E pamiętam, mm, P G E P, P L K. Na tym to mi się tak zajebiście kurwa grało. O jest, tak mi się to podobało. A najlepiej to mi się podobała jedna mapka zagraniczna, nie wiem czy to była czeska, jakaś podobna do czeskiej, ale w jedenastce. Tam jak były hektary, tam patrząc ile hektary były, jak tam się patrzyło na mapkę, się na pole wjechało, to nie wiem, no nie chciałbym skłamać, ale podejrzewam, że to co najmniej tyle, to nie jedno pole. Ja pamiętam, że ja kurwa z dwanaście zbiorników wysypałem, żeby nawet yy, dojechać w jedną stronę chyba. Nawet naokoło, czy naokoło, nie pamiętam już. I to tam kombajn miał kurwa sześć ton zbiornik, no nie? Tam to w ogóle był taki kurna pola, taki kurwa klimat tego pola, yy, tych pól, zawsze tylko było, jak mi się nie chciało, wiecie. Yy, wiedziałem, że będę sobie tam coś innego ogarniał jeszcze na tym save'ie. Yy, zapisywałem sobie, ale jak tak sobie chciałem po prostu wychillować, zawsze odpalałem sobie od nowa Żniwa i całą niedzielę, bo wiadomo, że człowiek yy, sobie niedzielę siedział i napierdalał, dokładnie mówiąc, dwudziestkę, dwudziestkę, kurwa, w trzynastkę, w jedenastkę na tym, yy, na tej mapce. To były kurwa czasy. Tak chillował se człowiek przy kąpie. Poszedł, co po, potrzeba, to się zrobiło, przyszło się, siedziało się do jedenastej nocy, dziesiątej, tam się wstawało, siódmej, zjadło się i znowu. I ten weekend, i kurwa, to był, mm, kurwa. A teraz to człowiek pójdzie, musi zrobić, przyjdzie z... i znowu, no wiadomo, dorosłość, tak. Żeby dorosłość to już dawno weszła. <laughs> Ale mówię, tutaj to, mm, jak to się mówi, no dla fanu trzeba troszeczkę się dziecinnym zrobić, jak się człowiek nagrywa. Właśnie mówię, że, że osoby nie, nie oglądają, tak. Yy, wszystko jest dla ludzi, tak. Wszystko jest dla ludzi. Yy, więc, ale mówię, no, dużo tak pamiętam. Jeszcze Jasienica była w jedenastce. Yy, też była zajebista mapka. Jeszcze coś? No parę takich parę mapek, mapek fajnych. Yy, czternastce czy dwudziestce dwójce, tfu, kurwa, czy, piętnaście, czy trzynaste, jedenaste, bo piętnaste to aby typowa polska wieś. Tam plusiowo i to było wszystko. <laughs> I to też chwilę, bo komputer był za słaby wtedy. Jedenastka w ogóle na standardowym rasterze, na sterze, kurwa, to ja pierdolę. Tamten człowiek na tym to raster jest. Tam cena rasteryzacja i to ta. Bo takich rzeczy jeszcze nie było. Ym, więc yy, mówię, no tam to w ogóle był Meksyk, dwudziestka piętnaście, jeszcze mam dwudziestka piętnaście, wtedy to pamiętam, że nawet nie grałem zbytnio, póki karty graficznej sobie nie kupiłem. Więc tak wychodziło. No, mordeczki, nie będę przedłużał. W dzisiejszym odcinku byłoby, byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.